Siemanko, jestem Nadia, witam Was na moim kanale i dzisiaj będziemy robić drugi opening z Super Zings i dzisiaj jest ze mną Dominik
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Brawo! Witamy!
Ja jestem Dominik i w dzisiejszym odcinku pomogę mojej siostrze bawić się.
i jeszcze jest ze mną Mikołaj.
Brawa!
Kochani, słuchajcie, zaraz zamienimy się w superbohaterów. Będziemy musieli rozwiązać kilka tajemniczych zagadek, słuchajcie.
Jakich zagadek?
Ponieważ pojawił się drugi numer magazynu Super Zings, kochani, czyli gazetki o superbohaterach. Znasz ją?
No?
A czy wy znacie tą gazetkę?
No właśnie.
Zapraszamy.
Zamieńmy się w superbohaterów.
To jest dobry pomysł.
Dobra, zakładamy maski.
Mam!
Ej, co ty masz? Nadia, czy to jest jedyny superbohater, jakiego tu mamy oprócz nas?
Tak.
No nie, to proszę cię.
Żartuję.
Wow, Jezus Maria!
Wow, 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 wow.
Jak ty, Nadia, to robisz?
Normalnie. Kochani, musimy się przenieść do miasta Boom.
No.
Tam będzie bombastycznie.
Bombastycznie, słuchajcie, a czemu? Bo będziemy otwierać zaraz tych superbohaterów i super złoczyńców, Domin. Bo nie wiem, czy wiedziałeś, ale Super Zings, kochani, to są takie figurki codziennego użytku i w nich możesz znaleźć zarówno superbohaterów, jak i super złoczyńców.
Super złoczyńcy.
I oni się ścierają na terenie miasta Boom.
I nawet złotych i srebrnych.
Czyli limitowanych.
Limitowane figurki są tutaj? Też limitowane?
Nas interesują tylko limitowane.
A dlaczego Mikołaj Nadia ma więcej do otwierania?
No bo jestem szefową. Mam nawet jedyna fioletową maskę.
Rozpocznijmy. Zobaczymy, co się w nich kryje.
A pod koniec odcinka zajrzymy sobie do gazetki, ponieważ są tam niesamowite krzyżówki, które wspólnie będziemy rozwiązywać.
Wyrzucamy?
Jak ty tak szybko to otworzyłeś?
To
Ja sobie nie radzę. O, też już mam.
jest bardzo dobrze.
A ja mam takiego czołga niby.
Mam też Super Zingsa. Łe, patrz jaki Nadia ma.
A ja mam motor. Trójkołowiec tak zwany.
A ja mam sanie helikopterowe.
Trójkołowiec.
Małe wyścigi?
Tak.
Kochani, kochani, czas zacząć zawody.
3, 2, 1!
Wygrała Nadia, ale tylko mój ostał się na torze. Tak czy siak wygrała Nadia, kochani.
Brawo!
Teraz wyczaruję saszetkę dla każdego, może trochę większą, ale to nie będzie kartonik.
Dobra, sprawdźmy to.
Dobra.
Muszę 3 razy klasnąć na każdego.
Dobra. Wow, dobra, to następny. Wow, wow, dobra. Wow, wow, dobra, mamy to, słuchajcie, mamy to.
Jezus!
To jest unikat?
To jest unikat!
Jak?
Nie, to jest przezroczysty.
A ja mam taki przezroczysty, a ty?
Czyli tylko ja przegrałem, bo mam normalnego, nieprzeźroczystego Zingsa. Ale z tego co widzę, praktycznie dostajemy samych superbohaterów. Bo zobacz Domin, zobacz Domin.
Co to? A gdzie jest superbohater?
Każdy z superbohaterów ma swojego przeciwnika.
Aha!
Zobacz sam. Spójrz na ulotkę.
To ten? Nie.
Patrz, tu jest pasta twoje.
Aha, tu jest,
Tylko że inny kolor, tak?
To jest inny kolor.
ta, tu jest. Ta.
Czyli są w różnych kolorach różne wydania, słuchajcie.
Mam twojego.
Pokaż. O, nieźle, ja mam takiego frytkowca.
Tylko teraz mój.
Tak, słuchajcie, wygląda kapsuła. Otwiera się ją w sumie bardzo łatwo, fajnie palcem i w środku czeka nas niespodzianka.
Niespodzianka.
Kochani, przyszedł czas na wielką wojnę. Każdy z nas ma swoją ekipę, każdy z nas ma swój pojazd. Wydaje mi się, że nie ma na co czekać.
A czemu Nadia ma dwa pojazdy? To na to wygra.
Wszystko zależy od taktyki.
Ale wy macie więcej Super Zingsów.
Bardzo możliwe, że jest dosyć duża armia, ale ona ma dwa pojazdy. Zobaczymy, jak będzie.
Dobra. Wsiadam w motorówę. To znaczy w trójkołowiec.
Udajmy się teraz na pole bitwy.
Dobra.
Dobra, ja wyciągam pierwszego.
Pokaż. Nadia stawia takiego pędzla.
To są płatki z mlekiem.
Okej, płatki z mlekiem.
Nie możesz wystawić takiego...
Ja wystawiam hamburgera.
O kurde, ale będzie starcie jedzenia, słuchajcie.
Jak dla mnie to hamburger jest bardziej kaloryczny niż płatki z mlekiem, dlatego wygram to. Ała, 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 ała.
O kurcze.
Przegrałem. Co teraz? Co teraz?
Wystawiaj następnego.
Mikołaj, Mikołaj, pomóż mi.
Wystawiaj dwa.
Dobra.
Nadia, wystawiaj dwa też. Zbite lustro i jakiegoś krzykacza. Nie wiadomo, co to jest.
Buta!
Buta ma.
Po zjedzeniu frytek umyję zęby pastą do zębów, więc powinienem to wygrać.
Uwaga!
Ała, straciłem jednego już. Została mi pasta do zębów.
Nadia też straciła jednego. Dobra, dobierajcie kolejnych kompanów.
Dobra, kolejny kompan wchodzi do gry.
Dobierajcie kolejnych. Nadia, co bierzesz?
O nie, dobra, pokonała mnie kręglami.
A! A!
Sikam na ciebie pastą.
Nadia odbija twój promień.
Ała, trafiła we mnie. Teraz, nie wiem co to jest. Turlam się, turlam się, turlam się.
Ja też!
O nie, ominął twojego!
Turlam się.
O nie!
Wturlałem się w twoich zawodników pozostałych.
O nie, został zmiażdżony Domin!
O nie!
To, co się dzieje tutaj na polu bitwy, ja wszystko widzę z góry. Nadia zebrała ogromne moce. Ogromną armię Nadia ma. Dominik troszeczkę mniej. Zobaczymy, jak to się skończy.
A tak!
O nie!
O nie!
Uważaj, Domin, ona ma mega armię.
Uciekać!
O nie! Ona ma wozy! Ona naprawdę ma wozy!
Nie! Mówiłem ci, że to się źle skończy, stary! Wygląda na to, że wygrała no Nadia bitwę, no Nadia.
Nadia.
Miałaś mega armię.
Brawo!
Mimo tego, że rozdzieliłem ten, to jednak technikę miała lepszą. Przygotowane wozy bojowe.
Uhu, wygraliśmy tą walkę! Teraz chyba przejdziemy do zagadek.
Tak szybko sobie zobaczmy, co jest w najnowszym Super Zingsie. Z tego co widzę, mamy dwa mini plakaty i dwa super komiksy. Ale my się zajmiemy dzisiaj chyba tymi zagadkami, co zawsze, co? Pierwszą zagadkę, którą rozwiążemy z dzisiejszego magazynu, to będzie urodziny Swipera. Ja tego dzisiaj trafiłem tak przy okazji.
To ty, Mikołaj, to narysujesz.
Dobra, no to tutaj z tego co widzę trzeba połączyć tylko linię. Dobrze.
Mikołaj, nie wychodzi ci.
Źle robię to? No.
Daję to poprawię. To się robi tak.
Dobra. O, jest idealnie. Czyli chodziło o tort po prostu. Ale zobacz, jakie jest niżej zadanie. Słuchajcie, taka mała podpowiedź.
To chyba będzie ten.
Pokaż. Jak się on nazywa? O, widzę. Rocket Ball. Dobra, to ja to zapiszę. Zdradzimy wam małą tajemnicę. Jak będziecie mieli Super Zingsy, to tutaj możecie znaleźć na tej ulotce łatwo odpowiedź na to zadanie. Ale to jest taki mały cheat.
Dobra, robię roll, już pisałam.
Pięknie napisałaś. I ostatni dla nas. To będzie na pewno jakaś piłka, przecież zobacz.
Ten.
O, dobra, jak on się nazywa?
Triki.
Triki. Triki, czyli taki...
Triki.
Triki?
No.
Taki triki, triki.
Słuchajcie, przeglądamy właśnie gazetkę. Znaleźliśmy znowu jakieś fajne miejsce o youtuberach i mi się wydaje, że ty tu będziesz, Nadia.
YouTube. Miss Aga to jest.
Ale ty będziesz ty tu, mam nadzieję. Słuchajcie. No i co tu jeszcze mamy? Kolejny komiks fajny. No i słuchajcie, została nam ostatnia zagadka tym razem. I rozwiążemy zagadkę.
Emoji Patterns.
Odkryjemy na koniec dla was złoczyńcę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, Nadia, robimy to po kropeczkach, od jedynki do ostatniego numerka. Brawo! Ale kto to jest w takim razie?
Jeśli Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Pa!
Pa Nadia, my też dziękujemy. A kochani, a Nadia na końcu co odkryła? To nie wiadomo, kto to jest. Może to on. Kochani, podpowiedzcie nam na karcie...
To on, to on, to on.
To on? No dobra, w każdym razie na karcie społeczności macie film gotowy już, kochani, więc zapraszamy do komentowania na karcie społeczności. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, subskrypcję i narka.